Nazywam się Sałek Jan. Urodzony zostałem dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Małomierzycach, powiat Iłża. Co mogę powiedzieć, że początek <clears throat> wojny pamiętam jak dziś dokładnie, kiedy rozpoczynała się. Rozpoczynała się. Muszę wspomnieć, że byłem uczniem gimnazjum. Wtedy mało co dzieci wiejskie chodziło do szkoły średniej, bo ich po prostu nie było stać. Chodziłem do gimnazjum <clears throat> ogólnokształcącego w Iłży. Było to gimnazjum prywatne, a nie państwowe. Zdawałem do Radomia, ale nie zostałem przyjęty z braku, z bra-, z, z braku miejsc. Pamiętam jak dziś, kiedy, kiedy zaczęła się wojna, wracali żołnierze polscy bardzo zmęczeni, ubrudzeni, spoceni, po, po prostu w pozycji stojącej zasy-, zasypiali. A wraz z nimi żeśmy również wszyscy uciekli do, do lasu. I pamiętam, jak z, z broni maszynowej Niemcy atakowali ludność cywilną, która znajdowała się w lesie. Została tylko moja babcia osiemdziesięciotrzyletnia, która schowała się w piwnicy murowanej i po powrocie okazała się, że jed-, je-, je-, jedna, jedyna ze wsi zos-, został, została na miejscu, a wszyscy uciekli. No i rozpoczęła się okupacja. No, sądziliśmy, że potrwa krótko, bo przecież nasza agitacja była, że mamy sojusze przyjaźni z Francją, z Anglią i przyjdą nam w razie czego z pomocy. Okazało się, że nic z tego, zaczęły już trzeciego września już samoloty niemieckie pokazywać się na, na naszym terenie. terenie. Gdy <clears throat> niedaleko sześć kilometrów od miejsca zamieszkania mego w Pasiekach zabili kobietę pasącą, pas, pasącą e, krowy, krowy, jak i również Wrzucili bombę w Iłży niedaleko kościoła, gdzie zabili, gdzie nie, tak, nie zabili, tylko, tylko rzucili tą bombę i zrujnowali dom Wrześniewskich, Wrześniewskich i stolarza. I została tylko jedna, nawet nie została żadna trumna cała dla jego pochówku. Wtedy się przekonaliśmy, że, że Niemcy wkroczyli. Przykro było słuchać, gdy wracający ze wschodu uciekinierzy, żołnierze polscy, jak i również ludność cywilna poinformowała, że w Dąbrowie koło Ciepielowa, między Ciepielowem a Lipskiem, co poddali się żołnierze polscy, około <clears throat> dwustu żołnierzy polskich <clears throat> Niemcy roz, rozstrzelali. I zaczęła się mroczna, mroczna okupacja. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku złożyłem przysięgę do organizacji niepodległościowej, która wówczas nazywała się Chłostra, Chłostra, przed Barszczem Józefem, pseudonim Niemen, i Stanisławem Sionkiem, pseudonim, pseudonim, zapomniałem w tej chwili, tak, z Jednanki Nowej. Po przysiędze już dałem mapy topograficzne, które wcześniej w lesie tam znalazłem, topograficzne w skali jeden do stu tysięcy, to, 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 to w terenie wyglądało jeden centymetr na mapie, jeden kilometr w, w, w terenie. I te, te topograficzne mapy przydały się później bardzo dobrze w zgrupowaniu partyzanckim Ośka. Ośka. W konspiracji <clears throat> stopniowo przybywało nas, najpierw jest czterech, później coraz więcej. W ostateczności <clears throat> placówka moja już rozrosła się do trzydziestu kilku członków. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku komendant, komendant obwodu B H trzeciego Okręgu Kieleckiego mianował mnie komendantem placówki, placówki pod pseudonimem Macie, Macie, Macierzanka.
No, czasowo przebywałem również no, w zgrupowaniu partyzanckim, partyzanckim Ośka. Brałem udział w walce dwudziestego ósmego lipca czterdziestego czwartego roku w odbiciu sztabu dywizji niemieckiej w Chwałowicach koło Iłży. Ten czyn zbrojny jest opisany również w róż-, w różnych podręcznikach. To był fenomen w skali europejskiej, bo biały dzień przebrani chłopcy w mundury niemieckie <clears throat> dokonali w biały dzień <clears throat> na, na, <clears throat> na, na nadleśnictwo, gdzie tam rozbawieni Niemcy kwaterowali i zostali roz, rozbrojeni. Myśmy byli w obstawie, w obstawie tak zwanym odwodzie, odwodzie w lesie, czekając, że jak będzie posiłki, by nadjeżdżały z Radomia czy z Lipska, to wtedy mieliśmy dopiero włączyć się do akcji zbrojnej. Czyli bezpośrednio tam w nadleśnictwie nie brałem udziału przy rozbrajaniu tych Niemców, tylko w odwodzie byłem tam pod dowództwem Hiszpana. Wtedy jak mnie aresztowano przez Niemców, przez Niemców w czterdziestym czwartym roku, w czterdziestym czwartym roku stworzył się jak gdyby cud, bo Rosjanie, czy Rusy tak zwani, coś mówili, byli na kurniku i, i mnie Niemcy bili, żeby przynieść drabinę. Przyniosłem drabinę i oni chcieli na ten kurnik wejść. Gdyby weszli, a tam byli przecież Ruscy i wtedy by otworzyli ogień i wtedy by spłonęła cała wieś i, i wszyscy, cośmy byli na drodze zgromadzeni, zostalibyśmy wybici, bo byli pochowani w, różny, w różnych zabudowaniach wówczas. Wywieźli, wzięli nas do szkoły, wywieźli do Starachowic i w Starachowicach przebywałem w więzieniu, w więzieniu i pamiętam jak dziś, że, że byli tam żołnierze radzieccy od czaszki, bardzo dzielnie spisywali się, bardzo dzielnie spisywali się, bo byli bici, katowani. Również Jeżowie e, też byli w Starachowicach, jak i ja, przetrzymywani. Ja jakoś na szczęście nie byłem maltretowani przez trzy dni bez jedzenia, bez picia, ale Jeżowie byli bici <clears throat> Dlatego, że, że mieli wskazane przez jakiegoś, sądziliśmy, że jakiś wpływowy, nie mieszkaniec Małomierzyc, tylko napływowy element mógł e, donieść Niemcom, że myśmy byli w konspiracji. I, no i pamiętam, wywieźli nas później ze Starachowic do Częstochowy i siedemnastego stycznia czterdziestego piątego roku zostałem, zostałem, <clears throat> zostałem oswobodzony, oswobodzony i, i, i wróciłem pieszo do domu. Po, po drodze widziałem różne, różne sceny, gdzie Rosjanie bardzo biedni, w szynelach, źle, źle, źle ubrani, wracali, pytali się daleko do Berlina. No mówimy, że, że niedaleko, niedaleko. No wracaliśmy, no i, no i wróciłem szczęśliwie do domu, do domu. Po wojnie różnie było. Byłem aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa dwukrotnie, <clears throat> raz w grudniu czterdziestego piątego roku, ósmego grudnia, drugi raz, gdy byłem na kursie w Toruniu, również też mnie zaaresztowano, zaaresztowano i puszczono, dlatego że już przecież już w listach gończych zostałem wykreślony, że już stwierdzili, że nie ten. Ale to chyba była, bo ja wiem, to różnie było z tym. Zacząłem działać w organizacji młodzieżowej, młodzieżowej i chcieli nas, byłych bechowców, chyba odizolować od siebie i zniechęcić i w jakiś sposób ukarać, że nie, nie wstąpiliśmy do Armii Ludowej czy tam Gwardii Ludowej, tylko byliśmy autentycznymi żołnierzami batalionów chłopskich. ósmego grudnia zostałem aresztowany i później osiemnastego marca następnego roku zostałem wypuszczony tu w Kielcach, która była konfrontacja i zapytano, że ten Sałek Jan, ktoś odpowiedział mi z tyłu, nie, nie ten.
Później ubiegałem się o sprostowanie to, czy mają w dokumentach I P N-u. W I P, w I P N-ie mają, że byłem no, więziony w tym czasie, w tym czasie, ale też tam dokładnie nie ma, co było przyczyną mego aresztowania i dlaczego. Ojciec mój nie należał nigdzie, ale wiedział o konspiracji i w, i w, i w czasie okupacji zabił świnie, świnie. I ktoś doniósł do Niemców, że, zabi-, że zabito świnie. Za zabicie świni groziła rozprawa sądowa i, i areszt. I całą później okupację się ukrywał, ukrywał. Od któregoś roku czterdziestego drugiego, trzeci, czwarty rok się ukrywał. I muszę powiedzieć, że Konopelski, taki komendant posterunku policji granatowej w Iłży, był człowiekiem rozsądnym i dawał znać, jak mieli, żandarmeria miała wyjeżdżać po ojca, to dawał znać do jednego, że wyjeżdżają, tamten do kuzynów do, na, na rowerze i, i tam przyjeżdżała kuzynka z Małomierzyc Zalasek i powiadomiła ojca o tym, że Niemcy jadą po niego. No i wtedy uciekał do, do lasu. Do, do lasu. E, czy był ukarany? E, tak, e, nasza organizacja na, na mój wniosek zo-, został ten, co doniósł, cośmy sądzili, kto został ukarany chłostą. Mama była gospodynią domową normalnie. Normalnie. Nie, nie należała do organizacji. Wiedziała o mojej konspiracji, wiedziała, że należę i nawet mówiła, pytała się mi, dlaczego ty tak ciągle wychodzisz w nocy i cię nie ma. Ja mówię, dla idei. I w końcu na mnie nazywała Ida <laughs> i miałem drugie przezwisko <laughs> przez mamę Ida.